Kolejny dzień po wczorajszym wywiadzie, nie ukrywam, że musiałam dochodzić trochę do siebie, w sensie takim regeneracyjnym, więc się wyspałam. Od razu poszłam, e, znaczy od razu, poleżałam, od razu poszłam pobiegać potem, żeby złapać trochę świeżego powietrza e, i jakoś tak dojść do siebie, bo ta podróż i to wszystko mnie jakoś tak mm, zmęczyło. No, a dzisiaj pokażę Wam, em, ponieważ jak biegam, zazwyczaj robię tak, że jak robię jakąś dłuższą trasę, to ubieram plecak na plecy i idę po zakupy, więc na końcu mojej trasy biegowej jest sklep i w nim zrobiłam dzisiaj zakupy i pokażę Wam, e, co takiego kupiłam. A więc tak, no zrobiłam dzisiaj spore zakupy, szczerze mówiąc, i kupiłam kilka rzeczy po raz pierwszy. Wyłożyłam to wszystko tu, także mam nadzieję, że mniej więcej to ogarniemy, oprócz e, kubka z Satsa. E, więc tak, zacznijmy od może czegoś zdrowego, od orzechów. Nie wiem, jakąś mam fazę w ogóle na orzechy, na jakieś e, pestki dyni. W ogóle jeszcze się zastanawiałam nad orzechami w jogurcie, które uwielbiam, ale się powstrzymałam, no bo kupiłam kilka innych jeszcze rzeczy. To też kupiłam pierwszy raz, to Daria mi o tym mówiła, że to jest właśnie jakaś taka niby śmietana, niby coś, jeden procent tłuszczu, no nie wiem, kupiłam, bo naszło mnie dzisiaj na pastę z tuńczyka, którą Wam zrobię i pokażę. Kupiłam tuńczyka w oleju. Zazwyczaj kupuję w wodzie, ale te w oleju zauważyłam, że one nie są takie, nie wiem, albo jakość tego oleju jest inna, albo w sensie nie są tak tłuste, jeżeli tuńczyk w oleju może nie być tłusty, no ale zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Moje ulubione jalapenos i kupuję je dosyć często, praktycznie za każdym razem, jeżeli są. Natomiast zauważyłam, że no właśnie chyba złe kupiłam, bo te z Remy, w sensie takie sygnowane, tylko chyba mają jeszcze jeden rodzaj, w ogóle nie są ostre, nie wiem, o co chodzi. Więc próbuję je i próbuję znaleźć tę, tą ostrość dla mnie, bo one powinny być ostre. Kupiłam taką fasolę w chili sauce. Nie trafiłam nigdy, to tak z ciekawości, bo kupiłam również wrapy. Wrapy są pełnoziarniste. E, oczywiście pojechałam po całości i wzięłam czekoladę gorzką, musi być gorzka. Ta z Frey mi dosyć smakuje, wzięłam z malinami dla odmiany. Ostatnio miałam orzechy i sól i ona jest naprawdę bardzo smaczna. Te też. Natomiast powiem Wam, że jeżeli chodzi o czekoladę, no to nie ma szału i No biedny jest, bidny jest ten wybór w sklepie, szczerze mówiąc. Em, banany to jest rzecz, owoc, którego ja praktycznie w ogóle nie kupuję, bo po prostu bardziej lubię i wchodzą mi, są mniej kaloryczne, mm, e, owoce leśne. Nie chcę jechać na bananach, e, chyba że to jest dzień treningowy, dlatego właśnie dzisiaj kupiłam i też pokażę Wam, co ja robię w ogóle z bananami. Były fajne, były na promocji, no nie wiem, jakoś tak przemówiły do mnie, e, żeby się dłużej utrzymały. E, bo banany w zależności od tego, jaki mają kolor skórki, też mają wyższą kalorykę. Jeżeli są ciemniejsze, będą bardziej kaloryczne. Jeżeli bardziej będą bardziej zielone, są mniej kaloryczne. I mm, śmieszne jest to, znaczy interesujące jest to, że w zależności właśnie też od barwy, y, mają więcej albo tych, albo tych witamin. Więc warto sobie poczytać właśnie o bananach. E, Nescafe Gold to kupiłam pierwszy raz i ja po prostu piję kawę z mlekiem owsianym, ale piję jej już tak długo w domu i tak brakuje mi odmiany, że po prostu kupiłam sobie to i będę sobie, nie wiem, dosypywać jakiś smak taki, żeby miał po prostu trochę, no nie wiem, czymś to, czymś to podbić. W sumie nie wiem, po co to kupiłam, ale, ale tak sobie pomyślałam, że fajnie po prostu od czasu do czasu urozmaicić. A mam ekspres taki Dolce Gusto, e, ale mm, te saszetki, te kawy są takie z tym proszkiem takim mlekowym. Nie chcę ich pić zbyt często, bo ostatnio pijam właśnie kawę na mleku owsianym i bardzo mi smakuje. E, rzymska sałata to jest coś, co lubię właśnie z Blue Dragon. Wszystkie te sosy. Potem właśnie kupiłam jeszcze, mm, już Wam pokażę, kupiłam jeszcze do tego, kupiłam jeszcze warzywa. I to jest świetna alternatywa właśnie na szybki posiłek, szybką kolację z ryżem, bez ryżu, jakkolwiek. To już sobie tu odłożę. Eee, kupiłam sobie deser, zaszalałam na weekend, także będzie deserowo. Tiramisu za mną chodzi. Restauracje zamknięte, zazwyczaj raz w tygodniu wychodziłam sobie do restauracji zjeść coś dobrego, no ale trzeba sobie radzić. To jest w ogóle mój ulu-, moje ulubione smarowidło do kanapki. I e, najlepsze jest to, e, że no, to jest bardzo króciutki skład. To jest na bazie właśnie koziego mleka. No ja to po prostu uwielbiam. Ja nie używam masła, więc coś takiego jest świetne. Nawet czasem tu sałatki daję i taki sos się z tego robi, chociaż to jest taka gęsta konsystencja. I to znowu, te, to, to też jest jakby kolejna rzecz pierwszy raz. Czekoladowe puddingi chodzą za mną, więc wzięłam sobie Alpro, chociaż ja za soją, soi zazwyczaj no unikam, nie kupuję żadnych sojowych produktów, ale to sobie kupiłam, nie umrę. No i słuchajcie, nowość w ogóle, kupiłam Captain Kombucha.
E, no i zobaczymy. Ginger and lemon. Zobaczymy, będę próbować. Także to chyba tyle z zakupów. Truskawek Wam tylko nie pokazałam, yy, które są już w lodówce, a część z nich jest właśnie już umyta. I taki tip, bo nie wiem, czy wiecie, ale najlepiej jest po prostu, jeżeli chcemy zjeść truskawki, umyć je od razu przed zjedzeniem, podaniem, bo jeżeli umyjecie sobie truskawki i włożycie je do lodówki, to one szybciej Wam się zepsują. To taki tip. Okej, dobra, ja sobie tutaj przegryzam um, mój pudding z komosą z wczoraj, z truskawkami. Byłam bardzo głodna, jak wróciłam. I czekam na swoje, oj, żeby mi się tu kabel nie przygrzał, e, na swoje tosty. Taki mam chleb. Chleb kupuję raz na czas. Zazwyczaj to, co przygotowuję, na czym robię, no to jest Rugbrød, które ja po prostu dosłownie uwielbiam. To są takie deseczki z Wasy, nie widziałam tego w Polsce. Coś takiego, to jest po prostu tanie jak barszcz, no ja to uwielbiam. Więc zobaczymy, czy na tym Rugbrød, czy na tych kanapkach. Chleby w Norwegii są dosyć dobrej jakości, są fajne piekarnie, nie jest ich niewiele, w ogóle wszystkiego jest niewiele, e, takie mam wrażenie, ale są naprawdę fajnej jakości. Dobra, to ja sobie tutaj przegryzam. E, no i co właśnie jeszcze kupiłam? Kupiłam pora i tego pora pokroiłam sobie i sparzyłam wrzątkiem. Nawet on troszeczkę jeszcze siedział i teraz się odcedza. Wrzucę go do miski i zrobimy sobie taką pastę z tuńczyka. E, najlepsze jest to, że słuchajcie, w Norwegii nie ma, nie wiem, czy mi ktoś uwierzy, ale nie ma z, um, takiego, no, sera białego. No po prostu nie ma sera białego. Dacie wiarę? Jest tylko ten cottage cheese, on jest taki, takie wiecie, takie bobki. Um, ja na nim nie lubię robić sałaty, z tego się nie, nie da zrobić żadnego sernika, bo dziewczyny mi też właśnie narzekały. W polskim sklepie oczywiście jest do kupienia, ale ja nie chodzę do polskich sklepów. Ja robię zakupy w lokalnych sklepach, w Remie. Okej, mam nadzieję, że to będę podjadać, bo naprawdę jestem bardzo, bardzo głodna. Mm. Pycha, to są jagody, kuskus, taki pudding. Mm. Pudding waniliowy z All Nutrition. Mm, wiem, czego jeszcze Wam nie pokazałam. Kupiłam aż trzy paczki. Takie samo. Mm, jedne z najlepszych takich chipsów teraz zdobywają wszystkie nagrody. Mm, bodajże z cieciorki, jeśli dobrze pamiętam.
Bardzo fajne, mm, takie wiecie, eko, smaczne, idealnie ostre, ale nie za ostre. Więc to w sumie, aha, najważniejsze jeszcze. Ja za te zakupy, e, zapłaciłam pięćset osiemdziesiąt trzy korony. Wszystko tu pokazałam. Tiramisu, banany, um, te chipsy, tak, fasolka, tuńczyk, bla, bla, bla. Em, to będzie około dwieście pięćdziesiąt złotych za, za te wszystkie zakupy. Wiecie, mówi się, że jedzenie w Norwegii jest, y, drogie, na pewno jest droższe i wielu Norwegów tutaj jeździło, jak to było możliwe, do mm, Szwecji po jedzenie, bo było wiele tańsze. To jest na tej samej zasadzie, jak kiedyś my do, na Słowację. Mm. Ale słyszałam też, że ceny w Polsce też podrożały, więc trudno mi jest się do tego odnieść. No i, no i mówiłam, że ten olej jest jakby trochę taki... Jest taki olej, woda, coś takiego. A w Polsce jak jest mm, tuńczyk w oleju, to ten olej jest taki no naprawdę mocny. Ja sobie odcedzę tuńczyka. Biorę w oleju, wzięłam w oleju, bo tak jak mówię, jak ja mam dostęp do sera białego w Polsce, to biorę wtedy w wodzie i daję fajny jogurt i, em, ten serek biały, który też ma jakąś tam, e, tłuszczu troszeczkę w sobie i mi się powstaje taka fajna masa, taka prawdziwa pasta. Natomiast tutaj cały czas no, próbuję, kombinuję wymyślić tak, żeby było dobrze, w sensie konsystencji, bo ja uwielbiam pastę z tuńczyka, nawet jak jest tak zrobiona czasem, e, nie po mojemu. Natomiast no tutaj muszę trochę kombinować z tym, bo tak jak mówię, no nie ma sera, dlatego wzięłam ten kesam. To też nie wiem, co to jest, taka niby śmietana, niby jogurt, niby coś takiego. Okej, ostatnie jeszcze podjem. Mm. Pycha, uwielbiam takie szybkie rzeczy, bo są naprawdę smaczne. No i lecim. Tuna.
Mm, kazam. Na oko. O, jak to będzie pracować, nie mam pojęcia. No i ten tuńczyk nie jest taki oblepiony w tym oleju. Więc tutaj zdecydowanie bardziej wolę kupować tuńczyka w oleju niż w Polsce. Jest tutaj też tuńczyk w wodzie, ale jest też tuńczyk w galaretce takiej. Trochę więcej, ja lubię, jak jest kremowe. Możecie do tego dodać kukurydzę. Ja kukurydzy w kuchni nie używam. Jest bardzo mocno zmodyfikowana, nigdy nie wiadomo, co się kupuje i po prostu... Chociaż z kukurydzą naprawdę to jest... Uwielbiam. Jakoś tak kukurydza nadaje taki fajny flow, taki fajny flow tej paście. No nie wiem, czy to można pastą nazwać. O, chociaż trochę bardziej już przypomina konsystencję. Może jeszcze trochę. Ja się na produktach tutaj śmietanowych takich właśnie nie za bardzo znam, bo nie kupuję. Mm, teraz bazuję bardzo dużo na mleku owsianym. Więc, no i jogurty kokosowe bardzo lubię. Chociaż naprawdę muszę Wam powiedzieć, że nabiał w Norwegii jest absolutnie przepyszny. Sól himalajska, różowa. Słyszałam od pewnej Norweżki, dwa lata temu mi mówiła, jak pierwszy raz tutaj w ogóle byłam na wakacjach, że to jest przez to, że oczywiście mają dobrą jakość, natura, zwierzątka dobrze jedzą, ale że to jest przez niższą temperaturę procesu um, fermentacji. Co jak co, słuchajcie, ale lody norweskie. Nikt mi nie chce wierzyć. Co prawda nie jadłam tych słynnych włoskich we Włoszech, bo we Włoszech jeszcze nie byłam, ale lody norweskie uwielbiam. Dobra, pierwsze próbowanie. Mm, bardzo okej. Nie potrzeba więcej soli. Mm. Możemy to podbić. To jest moja taka szafeczka z moimi czarami, czyli przyprawy. To jest coś, co ja ubóstwiam. I weźmiemy sobie troszkę chili.
Mam pomieszane, mam mm, właśnie i takie w całości wysuszone i same pestki. Spróbuję wziąć same te pestki, a te w całości kruszę i dodaję. Także to nam fajnie podbije smak. Da takiego troszeczkę ostrości. A myślę, że fajne będą też pestki dyni do tego. Dobra, nie za ciemno wam. Okej. Mm. To jest to. Dobra. Panu już podziękujemy. Aha, zapomniałam. Kupiłam jeszcze zupy. Zupy z Remy bardzo, bardzo lubię. Są fajne składowo. Mm, wystarczają na długo. No ja jestem zupowa, więc to jest akurat zupa z, ze słodkich ziemniaków na ostro, więc bardzo fajna sprawa. Zupami bardzo można się fajnie uratować w zimie, wtedy kiedy klienci właśnie mnie często pytają, co w zimie, najadam się na noc, na wieczór. Mówię, spróbuj. No zupy krem możesz robić, możesz, mówię, kupić w Remie. A wiecie, Norwedzy nie są tak... Um, oni nie jedzą tutaj zup za bardzo, więc no to było objawienie dla niektórych moich podopiecznych i przetrwali zimę w dobrej formie na szczęście, te covidowe czasy. Także wtedy zrozumiałam właśnie, że to, że jednak zupy nie są po-, tak popularne jak w Polsce. A ja zupy bardzo lubię, bo to jest taka dawka witamin, można przemycić dużo warzyw w tym. Jest to rozgrzewające, więc jesteśmy mniej głodni, jeżeli jemy coś ciepłego. To są takie, wiecie, smaczki, kruczki, na które, na które się nie, właśnie nie zwraca uwagi za bardzo. Dobra, tutaj mniej więcej jest ogarnięte. Mm.
Na pierwszy ogień. Sałata rzymska. Może zróbmy tak. Od razu. Sałata rzymska jest tą sałatą, która będzie miała więcej wartości odżywczych aniżeli sałata lodowa. Dlatego jest moim zdaniem też różnica w cenie. Natomiast lodową można się łatwo zapchać po prostu. Dobra, to na potem przemywamy listki.